Cześć widzowie, z tej strony Olek, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trenera narodowego na moim kanale. Przypominamy klasyfikację generalną Pucharu Świata. Jan Hörl prowadzi przed 8 punktów przed Kacprem Tomasiakiem. Potem, jeśli chodzi o miejsca reprezentantów Polski, no trzeci jest Daniel Tschofenig, czwarty Ryoyu Kobayashi, piąty Filip Raimund z Stefanem Bacherem, to jest czołowa piątka Pucharu Świata. Miejsca Polaków: ósmy Piotrek Żyła z jednym zwycięstwem i jednym trzecim miejscem, Paweł Wąsek dziewiąty z ex aequo Stefanem Kraftem, jedno trzecie miejsce, 14. Klimek Joniak z jednym drugim miejscem, Dawid Kubacki 16, no i 24 Kacper Juroszek, a jeśli chodzi o reprezentantów Polski, to 30 jeszcze Maciej Kot, który występował w pierwszych raz, dwa, trzy, w pierwszych pięciu konkursach i nie zbojował świata. W dzisiejszym odcinku dwa konkursy indywidualne w Engelbergu <clears throat> z udziałem 6 reprezentantów Polski. Widzowie, ja jutro czy będzie odcinek, nie wiem, bo coś mnie gardło zaczyna boleć. Ja się w ogóle cieszę, że dzisiaj nagrywam ten, raczej cieszę. Sam do tego doszłem, że dzisiaj nagrywam ten odcinek, bo szczerze powiem, z gardłem za ciekawie nie jest. No, w tygodniu odcinków nie będzie, a chociaż ferie się u mnie zaczynają, ale odcinków nie będzie. Może w przyszły weekend będą dopiero odcinki, ale to zobaczymy. Kacper Juroszek, pierwszy z naszych reprezentantów. Wiatr taki kręci w plecy, pod narty z boku. 132 metry, 11 miejsce Kacpra Juroszka. Dawid Kubacki, 16 w Pucharze Świata. Najlepszy wynik w sezonie to chyba 6. miejsce na początku w Niżnym Tagile, bez podium żadnego, ani bez zwycięstwa. Teraz skacze bardzo dobrze Dawid Kubacki, 135 metrów, miejsce 7. Klemens Joniak. Jedno podium już ma w tym sezonie Klemens. Jest to drugie miejsce w Kuusamo, chyba w pierwszym albo w drugim konkursie. A skok kwalifikacyjny taki spokojny na zakwalifikowanie się, 29 miejsce, 128,5 metra. Paweł Wąsek, dziewiąty z Stefanem Kraftem ex aequo w Pucharze Świata. Oj, ale też błąd po wyjściu z progu podobny do Klemensa Juniaka i leci też podobnie do Klimka Juniaka. Awans jest, ale jeszcze niżej niż Klemens Joniak. Słabiutko trochę. Piotrek Żyła. Polacy w tym sezonie trzykrotnie wygrywali Konkursy Pucharu Świata. Jeden wygrywał Piotr, dwukrotnie wygrywał Kacper Tomasiak i Piotr pokazuje dobry skok, 135 metrów, miejsce 12. No i wicelider Pucharu Świata Kacper Tomasiak dwukrotnie wygrywał konkursy w tym sezonie, chyba w Titisee Neustadt i <clears throat> na pewno w Lake Placid, a teraz 48. miejsce w kwalifikacjach, które wygrywa Felix Hoffmann przed Mariusem Lindvikiem, Ryo Kobayashim, Jonasem Schusterem i Johannem André Forfangiem. Najlepszy z Polaków Dawid Kubacki, najgorszy Kacper Tomasiak, 49. miejsce. <clears throat> Muszą się poprawić Polacy, jeśli chcą być wyżej w konkursie. Jeśli chcą walczyć o punkty, to na pewno musi dobrze skoczyć Kacper Juroszek, który musi dać argumenty trenerowi, by pojechać na pierwszy w życiu turniej czterech skoczni, a skacze pięknie Kacper Juroszek. Jest to szóste miejsce. I zobaczymy Kacpra w serii finałowej. Dawid Kubacki. Dawid w powietrzu trochę za wczesne wyjście z progu, oj, ale to będzie krótki skok. Króciutki, króciutki, 20. miejsce. Najprawdopodobniej nie obejrzymy Dawida Kubackiego w serii finałowej. Może obejrzymy Klemensa Joniaka, kwalifikacja, taki skok przeciętny, ale skok konkursowy troszkę lepszy. 20. miejsce, nie obejrzymy również Klemensa Joniaka. Oj, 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 słabiutko, słabiutko reprezentanci Polski. Paweł Wąsek, oj, znów błąd po wyjściu z progu, że za bardzo agresywnie poszedł, a teraz poleciał nawet dobrze. 16. miejsce, awans wywalczony, jest obecnie najlepszym z reprezentantów Polski, ale nisko. Oj, Piotr też za wcześnie, oj nie, nie, nie ma noszenia, jak się za wcześnie wybije, to bez Piotra w serii finałowej. No i najprawdopodobniej też to może być najgorszy konkurs Polaków w tym sezonie. Czy Kacper Tomasiak uratuje honor Polaków? Leć, Kacper, Kacper! <clears throat> 25. A więc tak się kończy konkurs Filip Raim, konkurs pierwsza seria Filip Raimond prowadzi przed Danielem Tschofenigiem, Renem Ricardo, Angela Niszkiem i Felixem Hoffmanem. Najlepszy z Polaków 22 Paweł Wąsek, 23 Kacper Juroszek, 25 Kacper Tomasiak. <clears throat> I to tyle, jeśli chodzi o Polaków, ale nie ma Jana Herla. Więc to może coś dać Kacprowi Tomasiakowi. 132,5 metra w pierwszej serii, 25.
Po pierwszej serii Kacper i Tomasiak jest lepszy skok. Ale jest drugie miejsce. Ajajaj. No to czas na kolejnego Kacpra w polskiej kadrze. Kacper Juroszek. Błąd po wyjściu z progu Kacpra. Nie, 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 nie. Słaby skok. Ale jednak nie będzie ostatni. Paweł Wąsek, ostatni z reprezentantów Polski. Chyba teraz nie popełnił tego błędu. Jest, dobrze, dobrze skacze Paweł. Miejsce drugie. Daniel Tschofenig wygrywa przed Filipem Raimundem, Ryo Kobayashi, Stefanem Kraftem, Stefanem Embacherem. 17 Paweł Wąsek, najlepszy z Polaków. 19 Kacper Tomasiak, 25 Kacper Juroszek i Kacper Tomasiak spada na czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. Na 10 spada Paweł Wąsek. A reszta Polaków to 11 Żyła, 18 Joniak, 19 Dawid Kubacki, 24 Kacper Juroszek. Drugi konkurs w dzisiejszym odcinku i zarazem ostatni. Ale Polacy skaczą słabo, słabo skaczą w Engelbergu, ale jest dobry wiatr pod narty. No i Kacper Juroszek. Z wiatrem pod narty to można lecieć, to pewnie można lecieć i od razu dalej leci Kacper Juroszek, 139,5 i to jest miejsce drugie. W takich warunkach to może Polacy sobie lepiej poradzą niż w tym pierwszym konkursie. Tam był również wysoki poziom. Dawid Kubacki, najlepszy z Polaków w kwalifikacjach do pierwszego konkursu, a potem odpadł w pierwszej serii, tym razem nie przechodzi kwalifikacji, bo upadł na 140 metrze. Ajajaj. Ale upadł. Czy będzie w stanie wystąpić Dawid? Raczej tak, mi się wydaje, bo to nie był groźny upadek, szybko się poskładał. Dobry skok również Klemensa Joniaka, miejsce piąte. Piotr Żyła. Lubi warunki pod narty. Oj, ale zostawił się nartami po wyjściu z progu, ale chyba poniosą go te warunki. No nie, nie poniosły go te warunki. Dalej skakał nawet Kacper Tomasiak przy wietrze w plecy w poprzednim konkursie. Paweł Wąsek, najlepszy z Polaków w pierwszym konkursie Engelbergu i zajął tam miejsce 17, ale Paweł cały czas popełnia błąd i idzie za agresywnie na narty po wyjściu z progu i mu je opadają. To jest częsty błąd pokazywany przez Pawła Wąska. Kacper Tomasiak. Czy Kacper huknie daleko? Czy Kacper huknie daleko? Huknął dobrze w miarę. Miejsce szóste. Kwalifikację wygrywa Domen Prevc przed Renem Nikaido, Stefanem Kraftem, Janem Hörlem i Dawidem Ryglem. Tomasiak szósty, ósmy Juroszek, 14 Joniak, 30 Wąsek, 32 Piotrek Żyła i za awansem Dawid Kubacki 56.
140 metrów, 141 impulsa Sakutaro Kobayashiego. Ajajaj, ale Kobayashi stał na podium. Ale Kacpra Juroszka też stać na taki skok. Ósmy w kwalifikacjach. Polak przeskoczył skocznie. 141 metrów. <clears throat> Telemarkiem to wylądował. Jest drugie miejsce dla Kacpra Juroszka i będzie w czołówce po pierwszej serii. Najprawdopodobniej, bo to był bardzo udany skok. Leci teraz Dawid Kubacki, oj, trochę niżej, trochę niżej od Kacpra. Chyba widać skutki tego upadku. Awans jest. Klemens Joniak. Warunki metr pod narty do dwóch nawet. Więc warunki są bardzo sprzyjające i leci Klemens i też leci za rozmiar skoczni. 140 metrów jest czwarte miejsce Klemensa Joniaka. Trzymają się w czołówce Juroszek i Joniak. I zostało 11 do końca. Piotr Żyła lubi warunek pod narty. Zobaczmy, jak poleci Żyła i leci w miarę dobrze. Jest to 11 miejsce. Paweł Wąsek. Czy nie popełni tego błędu? Nie popełnił go w drugiej serii wczorajszego konkursu teraz. Za wczesne wyjście z progu, ale nie popełnił błędu i też leci pod rozmiar skoczni. 13 miejsce, 138 metrów. I Kacper Tomasiak. Miał 2 metry pod narty przez chwilę Tomasiak, ale nie wykorzystał tych dobrych warunków. Jest 10. miejsce. Jan Herl prowadzi przed Danielem Tschofenigiem, Sakutaro Kobayashim, Kacperem Juroszkiem i Niko Kito Sacho. 6. Joniak, 12 Tomasiak, 17 Żyła, 19 Wąsek i 20 Dawid Kubacki. Dawid 142,5 potrzeba, by objąć prowadzenie. Strata do lidera niewielka. To tylko odrabiać trzeba, ale za wczesne, za wczesne wyjście z progu, za wczesne, dramatyczny skok Dawida Kubackiego. No to możemy zobaczyć nawet to wyjście z progu, bo ono nie było najlepsze. Czy Kuba... Oj, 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 chyba Kubacki nie pojedzie na TCS-a, mi się wydaje. Ale to kto by pojechał, zobaczymy. Oj, Paweł Wąsek wyszedł pasywnie z progu, ale za to trafił chyba na próg. Trafił na próg, ustał, choć było ryzykowne. Trzecie miejsce. Paweł w najgorszym wypadku zakończy na końcu drugiej dziesiątki, czyli na 20. miejscu. Albo na początku drugiej dziesiątki, jak to woli, a Żyła skacze dobrze. Jest pierwszy. Kacper Tomasiak musi przeprowadzić atak na czołową dziesiątkę, by ten konkurs był trochę lepszy, ale leci nisko, nisko, nisko. Aj! Nie zagrozi prowadzeniu Żyły, jest dopiero szósty. Dopiero Rajmund wyprzedził Piotrka, ale Piotrek będzie w top 10. Czy będzie Klemens Joniak?
Klimek atakuje pozycję Rajmunda. Klemens zaatakował udanie chyba. Jest pierwszy Klemens Joniak, brawo. Oj, Kacper Juroszek, on ma szansę skoczyć na życiowy wynik. Kacper Juroszek w powietrzu, Juroszek, Juroszek, aj! Jest piąty, to może nie być życiowego wyniku i jest życiowy wynik. Jan Herl wygrywa o 0,2 przed Klemensem Joniakiem. Trzeci Tschofenig, czwarty Rajmund, piąty Żyła, szósty Embacher, siódmy Juroszek i 10. Paweł Wąsek, 13. Kacper Tomasiak, a 26. Dawid Kubacki, który no, według mnie no, na TCS-a nie powinien znaleźć się. Zobaczmy klasyfikację generalną Pucharu Świata. Prowadzi Tschofenig przed Herlem, Rajmundem, Embacherem, Kobayashim. Szóstym Tomasiak, dziewiąty Żyła, 11. Paweł Wąsek, 13. Klemens Joniak, 19. Dawid Kubacki i 22. Kacper Juroszek. Dziękuję bardzo serdecznie, widzowie, że byliście. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Następny odcinek, czyli najprawdopodobniej jutro. Najprawdopodobniej jutro, czyli niedzielę 15. Będzie kolejny odcinek z trenera narodowego. Dziękuję bardzo serdecznie, widzowie, że byliście. Pamiętajcie o łapkach w górę i subskrypcjach. Widzimy się najprawdopodobniej jutro w niedzielę. No to trzymajcie się. Życzę Wam miłego dnia, miłych walentynek, bo są w końcu walentynki. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!